Wieloletniej prognozy finansowej Gminy Fałków na lata dwa tysiące dwudziesty do dwa tysiące dwudziestego piątego. Na podstawie artykułu osiemnaście ustęp drugi punkt piętnasty ustawy o samorządzie gminnym oraz na podstawie artykułu dwieście dwadzieścia sześć, dwieście dwadzieścia siedem, dwieście dwadzieścia osiem, dwieście trzydzieści ustawy o finansach publicznych Rada Gminy w Fałkowie uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Załącznik wieloletnia prognoza finansowa na lata dwa tysiące dwudziesty do dwa tysiące dwudziestego piątego otrzymuje brzmienie zgodnie z załącznikiem numer jeden do niniejszej uchwały. Punkt drugi. Załącznik wykaz przedsięwzięć do y, wieloletniej prognozy finansowej otrzymuje brzmienie zgodnie z załącznikiem numer dwa do niniejszej uchwały. Punkt trzeci. Załącznik objaśnienia do wieloletniej prognozy finansowej Gminy Fałków na lata dwa tysiące dwudziesty do dwa tysiące dwudziestego piątego stanowi załącznik numer trzy do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi Gminy Fałków. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia.